8 lipca 1869 roku w Krakowie odbył się powtórny pogrzeb króla Kazimierza Wielkiego, ostatniego władcy Polski z rodu Piastów. Znajdujący się w zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa medalion, przedstawiający jego popiersie, jest pamiątką z tego wydarzenia. Ta wielka uroczystość nie była, jak można by sądzić, częścią zaplanowanych obchodów, a wywołał ją tak naprawdę przypadek, a dokładniej nieoczekiwane odnalezienie szczątków króla. Choć odkryto je wewnątrz jego nagrobka w katedrze na Wawelu przy okazji prac konserwatorskich, było to niespodziewane, gdyż sądzono, że zgodnie z tradycją króla pochowano pod posadzką kościoła, a nie wewnątrz sarkofagu. Oprócz jego kości znaleziono także insygnia grobowe: koronę, berło, jabłko królewskie, pierścień, ostrogi i guziki. Informacja o tym niezwykłym odkryciu szybko trafiła do gazet, wywołując wielkie poruszenie wśród społeczeństwa. Sprawa nabrała też wydźwięku politycznego, a przez łamy prasowe przetoczyła się ogromna dyskusja nad tym, czy i w jaki sposób należy uczcić to odkrycie. Ostatecznie postanowiono urządzić w Krakowie powtórny pogrzeb. Ściągnął on do miasta tysiące osób. Orszak żałobny przeszedł w uroczystym pochodzie przy dźwiękach dzwonu Zygmunt z kościoła Mariackiego do katedry na Wawelu, gdzie szczątki króla ponownie złożono w sarkofagu. W szczególnej sytuacji znajdującego się pod zaborem austriackim Krakowa, w kilka lat po upadku powstania styczniowego, pogrzeb Kazimierza Wielkiego stał się w sposób oczywisty więcej niż tylko upamiętnieniem historycznego władcy. Król ten przypominał bowiem Polakom o czasach minionej potęgi państwa, a odkrycie jego szczątków podsyciło w niektórych nadzieję na odzyskanie niepodległości. Dlatego też jego powtórny pochówek stał się również wielką patriotyczną manifestacją.